Name is Skrillex.
My name is Optimus Prime.
Jak cię będę nazywał?
Chciałeś powiedzieć msza święta.
Tak. E, e, I tak. Jak mam dla ciebie, wiesz, normalnie tak jak zawsze.
Jak chcesz.
Dobra, nie, z tej strony Alta i Bakal.
<laughs> Kaszanka.
I buraczki też.
No.
I umyj nogę swej antylopie.
No i Kamil lubi kaszankę.
Nie! No weź, dawaj, chodź, nie wygłupiamy się już. Musimy dotrzeć do tego sera.
Gdzie on jest w kopie?
O, o tu, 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 pod, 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 patrz się, o tutaj coś się dokopuje.
Ja wiem, co zrobić, patrz.
Nie, tutaj trzeba, kurde, dlaczego to się nie podnosi? Nie, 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 zostaw, bo tu trzeba balonami.
No co za kopa?
Trzeba balonami, oczep się.
No weź kopę robisz.
No fucking bitch.
Nie przeklinaj gnoju.
I tak, fuck you. O nie, będzie... Dobra, muszę napisać plus osiemnaście. Dzięki, Bakal. Dzięki.
<laughs> Dobra, jedę po ser.
No tak, tylko że już nie zdążymy. A mamy... Dobra. Dobra, ty wchodzisz do mojej, ja do twojej.
Ej, no co jest?
Ty wchodzisz do tej, po lewej, ty po prawej. Ja do twojej, będziemy mieli ten. Wiesz.
Kopkę.
Tak, kopka.
Kopka, kopka, kopka. Kopka, kopka, kopka.
O kurde. Debilu!
<laughs>
No dzięki, pozdro. Umyj nogę swej antylopie. Dobra. Debil. Jest, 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 jest.
Cztery osiemnastki.
Yeah! Ej, zebraliśmy zero zero, wytyfy.
Dzięki, dzięki takiej kopie jak Alto.
A tu możemy chodzić? To czekaj, chodź tutaj. Chodź tu. Dam ci balon. Dobra, jak nie chcesz, to nie.
No o kurde, to się odbija. Dawaj balona, bo jak pier...
No ale tu chodź, tu.
Dawaj to kurwa się.
No, stój. Stój, manda.
Yo, motherfucker!
Nie.
Nie dymaj.
Dobra. Pozdro.
No co pozdro?
Umyj nogę swej antylopie.
Nie dymaj. No co za kupa.
Buziaki, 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 spać.
Nie nagrywasz, bo ty kopę robisz.
Nagrywam właśnie to.
Ta jasne.
Chcesz znowu?
Nie.
Dobra, jak chcesz, ja będę sobie na balonie, bo ja dupą nie umiem skakać. Jak tutaj... Nie, tu nieobecna tutaj.
No to dawaj ją.
Ale pewno nie, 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 nie. No weź, bo ja sam nie będę tutaj. Dobra, ja wezmę ser, sera, potem ty. Dam ci balona.
Kurrr.
Dobra, uciekaj ta stamtąd. No pozdro, tam balony się utknęły.
No co za kopa śmierdzi maj. To.
Oj. E, wypadłem.
Ta jasne! Nie oszukuj.
Dobra.
Teraz mogę zrobić tylko jedno.
<laughs> Mm-mm.
Na najlepszy taniec, jaki może być kopy.
Ej, dawaj zes.
Nie ma, idź stąd. Zadzwonić? Mam minuty. Cztery minuty. No weź to wypchaj. No masz, ja w końcu masz ze swojej kopy. Co za kopa.
Ale, ale. To jest najlepsza gra po słońcu. A kto ją znalazł? Sandra?
Ehe, kopka.
Ona w to gra. Fuck! Nawet nie dotarłem. Nie, on jest czarodziejem. No ej, no nie pisz, dawaj, chodź tu grać, a nie srasz się.
Czekaj, Helenka.
Aha.
Pozdro.
Ja tam, wiesz, wsuniłem, wsunąłem te dwa lody i tutaj się uaktyw...
No jasne, dedłeś.
A tutaj jest ten, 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 że jak tam się wpadnie, to od razu się utonie, czy nie?
Nie. Cztery, osiem, <laughs> naski. Patrz na to, bam. Bam.
Ała.
Nie, no teraz mogę to robić tylko to.
<laughs> Mm, awatar można sobie ustawić.
Pozdro.
trzydzieści trzy sera tylko zebrałem.
A!
Cześć.
Jesteś płomieniem.
Nie. Zostaw mnie. A, to weź mi... Pozdro.
A, ja już wiem, o co chodzi.
To weź nie, dawaj, chodź tu i postaw tutaj w tym, w serze.
No bo kopka.
Nie w serze, równo w serze. W serze.
Co za idiota.
No pozdro, przestawiłeś portal.
Jaka wola plemienia.
<laughs> Pozdro. No weź. I by, no mówiłem, że coś takiego zrobić, to nie, muszą mnie wywalić w powietrze.
Mhm, mhm.
Czerwony możesz postawić się do niego tep.
Urrrr.
<laughs>
Ej, bo kopa. Ej, rób tak. Tańcz. Tańcz!
Sekundę, dawaj, chodź, będziemy na balonach.
Cztery, osiem,
Cztery osiemnastki, tylko powiem sam. No nie, bo twarz. Patrz, runa.
cztery, osiem. O, w dupę, zniknąłem!
<laughs>
Kopę.
Ma! A to jest porąbany level.
Który? No ten to kopa normalnie.
Kurde. Ale zrobię najwe... Zrób to, wiesz. Sk- mega skok. Zrób mega skok. No nie, nie taki.
Teraz patrzcie na to. E, co za ty?
<laughs> Ale mogę chyba balony robić, nie? Won Steam.
To lamisz w Steama?
<laughs> Nie, dobra, jakieś te wydarzenie się pojawiło.
Ej, jak kiedy gramy w to?
Powiem ci tak.
O której?
Nie wiem.
To nie ja.
O nie, to jest najgorszy level. Ej, wej, weź to znowu tu tak.
Spoko, spoko.
Jak ty, jak ty tutaj wlazłeś?
Kur, bo dupą trzeba się umieć odbijać.
A ja nie umiem. To tylko Sandra umie.
Ja, ja umiem, ale mordą.
Ale...
Kurra, panie!
A to nie, nie da się wypaść.
Hm.
Skaczę.
<laughs> Ej, pozdro.
Napisać jej, żeby weszło, będzie się odbijała dupą. Napisał.
Ty patrz, pozdro.
Ej, what the hell? Też tak zrobił.
What the fuck? O kurde. Teraz...
Jak ty tak żeś zrobił? A. Tu mam czacze.
Ja tańczyłem i tak mi się samo odbijało.
A ja muszę biegnąć.
Fuck. Ty, ty gnoju, ty się dupą odbijasz.
<laughs> No i co? Ale ja nie tak pasywnie jak ona.
No weź ona to kurde.
I kopa.
Sześć pytań do nowych. Asku, czekaj, ci wyłączę Askę, żeby... Bo się patrzę tam.
Żeby nie... Bo będzie dymamo? <laughs>
Ej, pozdro, teraz się stąd nie dostanę. Portale mamy?
No.
A ja mogę się do twojego tepnąć?
No.
Wagen. <laughs> Pozdro. O, to...
Nie, nie, nic nie rób, nic nie rób najpierw.
To jest zarąbiste.
Dawaj tu deskę.
Ej, ale to chodzi.
Ła! Ta help!
Czekaj, tu kowadło.
Czekaj, czekaj.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
O kurna, bo zaraz żeś przeważył, no kopę, no.
Dawaj teraz.
Zaraz ja ci tutaj, o, i myk. Kopka. Tylko nie rób kopek.
No.
Gramy już.
Mhm. Fuck. Kurde. Ła, w dupę dostałem. Nie.
Nadziałem się na jaja.
<laughs> Ale potem jest najgorzej. <laughs> Mi łeb przycięło.
Kurna, na...
<laughs>
Znowu żem się na jaja nadział. Masz po portal?
Nie, nie, nie mam. Czekaj, a, a ja wiem, co tutaj muszę zrobić. Masz. Masz deskę.
No. To jakie mam tutaj wejść?
A teraz odsuń się.
To przepcham!
<laughs> Sorry.
sto złotych.
Fuck.
Nie. <laughs> No postro.
No kopkę zrobił, no.
Cicho bądź. A to to chodzi.
Nie, kopkę robił.
Nie!
No pomogłem ci!
Fuck!
Widzisz, pomogłem ci.
I teraz...
A ty mi tu stękasz. O, w dupę! Nie wiedziałem, że to się rozdziela. No co za kopa.
I co, spadłeś?
Za... No, bo kopę zrobiłem.
O fuck.
Ale kopa!
<laughs> O jest, to jest zarąbiste. Chodź.
Ta jasne. Zaraz, bo kurna. Kopę robił mi tutaj nas.
Mhm. A co zadają ci za te pytania? Ej, no ale no kurde, tu jest mało czasu, a ty... Ja ci, ja ci tego drugie, drugi raz tego mostu nie będę robił.
No co?
I tak muszę robić, żeby wrócić.
No rób, przecież minuta trzydzieści!
Mhm. To tak się robi, widzisz, widzisz. O.
No i teraz znowu wchodzisz na górę i robisz mi taki most.
No chodź, skakuj.
Dawaj, tutaj! Tutaj! No rób szybciej, Helena. Wsadzę dupę dzbana zaraz.
No szybko, biegnij.
I ty padasz. Dobra, jednak nie.
No kurde. Fagasy. Fagasy walone. O fuck. Wiesz, jak ja spadnę, to i ty nie przeżyjesz?
Przeżyję.
No już teraz tak. Dobra, ja sobie do bezpieczne.
A ja zrobiłem cztery osiemnaście.
Cztery osiemnastki tylko w, w jego samochodzie.
Kur, telefon mi zabrali, chamy ruskie.
Ej, ale pomóż, ja nie skak skakać tu nie umiem.
No co za... Masz, ryce na balonie. Nie, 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 nie.
Ale...
Ja tu cię trochę...
W, w lewo.
Masz, kopę.
Mm, thanks, ziomuś.
Teraz mi sto złotych płacisz. Z góry! Parówko. No skacz, no skacz!
No gdzie?
W dupie. Tu. Nie, tu. O, tu też może być.
<laughs> Rządzę.
Na kopę.
Dobra, teraz gdzie ten ser jest tam?
Nie, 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 nie. Tu.
Pozdro.
Trzeba stąd, stąd tak wyjść.
To weź ty. Ty musisz tak wyjść, a nie.
Dobra, chodź, chodź, tu balona ci tam. Tu da się przez to wejść?
No tutaj musisz mi postawić balona. Dawaj tego balona, lej ty kole.
To do wody. A dobra.
Lej ty kole. No lej ty kole. No. Nie ma lej ty kole. No nie dym, o.
O lol. Ścitowałeś.
No ja mam W H.
Daj te kole.
Tak, ścitowałem?
Oj.
Kopać w majt.
<laughs> Co za nob.
Jak ja tutaj przejdę?
Mm, musisz poczekać, aż ja ci balona rzucę.
O, dawaj kurna. No co za? Co za?
<laughs> O lol. Lej ty kole. Dawaj mi tu balona.
Masz.
<laughs>
Mi niepotrzebne było wyjść wygrana.
O, to jest zarąbiste. Znowu ja. Pacik i prosty.
To nie to, to nie to. Nie miałem napisać myszki, tylko myszki.
Napisać myski.
No. No czemu w górę?
Oj. No i teraz patrz. O. O, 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 o. I teraz. Fuck.
Szybko na dół! No jeszcze!
Fuck!
Dobra, ja skaczę.
Aaaa! O to, to nie, czekaj, to jest głupie.
Z czym? Z wiatrakiem?
Nie, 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 nie. I teraz co tu? Dawaj mi balona i już. Ile mam serków już? trzydzieści pięć. Ej, daj balona.
Nie kucaj, bo ci kopnę w dupę. No co za...
Serio?
Nie. No naciskam C.
No ale na szyjkę.
No a co, na dupę?
No nie wiem.
Jak coś, to też tam. Cztery, osiem raz.
<laughs>
Samochodzie to jeden i to je teraz w dupie.
I...
Jestem już w niebie?
Mhm.
O kur...
No i teraz zeskakuj i chodź tutaj mi dawać drugi balon.
Na pewno nie.
Wolnięty knurze. Co pisze? No na serio napis... No ty, dzięki nobie.
Co ci napisałem?
Napisałeś myski.
O kurna, wskakuj tu.
Masz tu gówno, nie stękaj.
Weź mnie na prawo rzuć.
Przecież rzuć! Rusza się dupą.
I spać.
Potem. Jeszcze ktoś spami na Facebooku.
I dobrze, tak.
Frajer.
No weź, bo masz osiemnaście sekund. siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, piętnaście.
Jak może być jedenaście i piętnaście? Mm, co za kobyły?
D- dodałem nowe liczby. <laughs>
Ty, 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 ty liczby, ty to kurna od jaćki sobie pały masz.
Ja nie mam z Jaćko.
Masz jaćku matmę.
Nie, z Roszewsko.
Parcik. Uuu, zdradził dane osobowe, proszę pani.
<laughs> Bo ci tak pierdyknę. Oj. <laughs> To nie ja.
Co zrobiłeś?
<laughs> Ej, jak ty żyjesz?
Cheaty.
Przecież ja cię zabrałem.
O, żeż ty!
<laughs>
No właśnie, no. Ej, co jest, nie mogę lecieć tutaj?
Po...
Do góry nie lecą frajerki.
Nie! Ej, lol, dzięki.
Teraz mogę zrobić tylko jedno. Zrobiłem. Ale to jest lepsze.
I za, i zatańczę kowadę. O, to jest, to jest mega skok. Ej, może zaraz to sobie za...
No. Dawaj balona, nie kopkaj.
Ale tutaj trzeba pudełko chyba? Nie.
Dawaj balona, nie kopkaj.
Masz tu sobie balona, sadź sobie go w dupę. <laughs>
Czekaj, ciekawe czy tak spadnę.
Nie patrz. Nie, czekaj. No i teraz.
Frajer!
Daj balona. Nie, bombom, bombom mnie, bombom.
Dobra.
Wydupsztala.
Dobra. Ulol.
Teraz ty bombom. No. No, wyśpiewam się z ciebie. <laughs>
Tak, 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 taki, taki kozak.
Nie, nie spadł.
Oh yeah.
Jakie? Nie! Pozdro, dzięki. Eee. Mm, mm, mm.
Poleciał już. O. Nie. Ja już jadłem. No ja już jadłem. Kopka, kopka.
Ty się nawet nie pokazałeś, ja mówię, nie ma go tyle. On to parku. A już lekcje podrabiane?
Mhm.
Lekcje podrabiane.
To ja nie wiem, bo jest tak. Ania, czy ty się będziesz
O kur...
Byłeś moim towarzyszem.
Ty też byłeś kopką.
Dobra, kończymy to, bo i tak za długie. No to...
Ale wytnij, wytnij to, że mam się być.
Dobra. No to kończ, ty, ty, ja zaczynam, ty kończysz.
myj się, bo pies będzie
Siemanko, nara.
No, nara.